Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Franio po ceremonii ważenia. No i powiedz mi, co widziałeś w oczach swojego przeciwnika, bo mówiłeś, że widzisz bardzo dużo.
Yy, widziałem, jak ucieka wzrokiem i miałem wrażenie, że się bardzo stresuje. Yy, co ciekawe, poczułem się bardzo, bardzo pewnie się, pewny siebie po tym, jak yy, po, jed, po jego media treningu, jak zobaczyłem, jak wyprowadza ciosy. Yy, jest bardzo elektryczny, taki spięty. Nie ma szans, że ze mną wygra. No, no dobra, teraz będzie dla Franio lekcja pokory. Nie, no nie, nie, nie widzę w ogóle dla niego cienia szans.
Mhm. No jak minęły te przygotowania? Ja, no bo to były na pewno najtrudniejsze przygotowania w twoim życiu. Nigdy nie miałeś okazji pewnie tak intensywnie trenować, jak przed tą walką.
Yy, no nie miałem okazji. Yy, trenowałem trzy cztery razy w tygodniu, w przeciwieństwie do mojego przeciwnika, czyli tak trzy, dwa razy mniej od niego. Natomiast yy, wiem, że jestem lepiej przygotowany. Yy, I jeszcze raz powtarzam, yy, niczym mnie nie zaskoczy, mam nadzieję.
Ale spodobały ci się te treningi M M A i widzisz swoją przyszłość.
K jeden, K jeden.
A, K jeden, przepraszam, Formuła K jeden, więc pytanie właśnie, czy te treningi ci się podobają i czy będziesz widział się po prostu w przyszłości, yy, będziesz kontynuował tą karierę yy, freak fightową?
Chcąc, nie chcąc będę musiał, bo mam trzy walki w kontrakcie. Znaczy więcej niż... No, no dobra, już trudno. I tak każdy wie. Eee, no to jest klasyczny kontrakt. Zawsze mają na trzy zazwyczaj zawodnicy. Eee, I tak, bardzo lubię trenować, aczkolwiek zabiera to dużo czasu, jakby nie patrzeć i e, też odciąga od tego, e, o czy, czym się zajmowałeś, tak, o czym się zajmujesz bazowo.
Od innych projektów. Mhm.
Jak tutaj dotarłeś, to musiałeś czymś się zajmować, więc e, w moim przypadku było to streamowanie, odciąga mnie to streamowanie, też nie mogę się w pełni skupić, aczkolwiek, e, no, fajnie.
No właśnie pytanie, czy da się to pogodzić? To powiedziałeś trochę, że gdzieś tam trzeba dzielić te obowiązki, ale czy to daje możliwość jeszcze kontynuowania jakichś nowych projektów, czy będziesz raczej no, cze- dużą część swojego wolnego czasu poświęcał na M M A, na M M A, na K jeden, ale właśnie czy na, też na M M A?
E, zależy od, wszystko zależy od przeciwnika. E, generalnie mm, w moim przypadku intensywność treningu była taka mała, taka niska ze względu właśnie na e, słabą, <laughs> słabego rywala. Natomiast zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Jeżeli będę walczył z kimś wymagającym, no to zakładam, że będę trenował więcej. Natomiast teraz czuję się pewnie i wydaje mi się, że wystarczy to, co umiem aktualnie.
Ale w M M A czy w K jeden? To był twój wybór, żeby walczyć w stójce, czy nie?
Nie, ja w ogóle nie brałem udziału w, w negocjacjach. Robi, robi to za mnie mój menadżer. I z tego co wiem, to Paramaxil dwa razy odmówił walki. Także on ustala warunki, jak miewam, jak, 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 jak myślę i K jeden to podejrzewam, że też była jego decyzja. Zresztą w M M A i tak bym się z nim nie bił.
Mhm. Powiedz mi, czy y, chwilę przed walką, w zasadzie w poniedziałek ogłoszona została e, Lizzie e, Federacji Fame piętnaście. E, Fame. Pytanie, czy to w jakiś sposób, nie wiem, cię zdeprymowało, zdenerwowało, czy było ci to zupełnie obojętne?
Ja wiedziałem, że ona będzie walczyła. Jeszcze jak nasza relacja trwała, to wiedziałem, że ona będzie walczyła, natomiast myślałem, że to jest High League. W momencie, gdy podszedł do mnie jeden z właścicieli Fame'a, to się dowiedziałem właśnie, że to jest Fame, czy to mi nie przeszkadza, zapytał, czy mi to nie przeszkadza, powiedziałem, że nie, no jakby to nie zmienia w ogóle nic w mojej psychice, czy, czy, czy gdzie to miałoby coś, cokolwiek zmieniać. Nie, nie, nie czuję się, nie wiem, zdeprymowany, czy...
Ale będziesz jej kibicował w pojedynkach, no bo zapytałem o twoją walkę z Paramaxilem i ona powiedziała, że, że, że bez problemu wygrasz.
Widziałem, widziałem, widziałem. No, yy, wydaje mi się, że ma taką przeciw... że wygra z tą przeciwniczką, z którą aktualnie, z którą będzie się biła. Więc, yy, no kibicować będę, czemu nie? Nie mam jakiejś złej krwi do niej.
Kto stanie w twoim narożniku?
Yy, najlepsi trenerzy. Yy, Anzor Mansur Ażijew yy, i Adam Soldajew.
Czyli mocny team z W C A.
Bardzo mocny, bardzo mocny i jestem dumny, że oni mogą stać właśnie tam.
Mhm. Czy jest jeszcze jakaś walka, na którą czekasz jutrzejszej gali?
Mm, na pewno czekam na Kaspra, ze względu na to, że trenuję z nim w jednym klubie. Natomiast jeżeli chodzi o ogólnie o wszystkie walki, no to najbardziej y, interesują mnie Murańscy. Co oni pokażą, jak to będzie wyglądało, te wszystkie kombinacje z tym reporterem. Nie wiem dokładnie, na czym to będzie polegało, natomiast to, to jest zdecydowanie najciekawsze, najciekawsze walki będą dla mnie. Ale najpierw ten Arek z Murańskim i później stary Muran z Arkiem, tak? Jakoś tak to będzie.
A myślisz, że dojdzie do tego pojedynku szalonego reportera z właśnie z panem Jackiem?
Chciałbym, żeby, wiesz, im, im więcej walk jakby w tej całej konwencji, tym lepiej dla mnie, znaczy dla mnie, dla widzów. Natomiast zobaczymy, no. Yy, miejmy nadzieję, że dojdzie.
Powiedz mi, czy to jeszcze zapytam, bo to też jest dosyć ciekawe, czy ty y, zaczyna, wchodząc w świat y, sportu walki, zaczynając treningi w K jeden, miałeś okazję może podpatrywać jakichś zawodników, oglądać walki, kimś na przykład inspirować?
Yy, szczerze mówiąc, nie obejrzałem żadnej walki w K jeden.
Okej.
<laughs> Ale yy, generalnie, jeżeli chodzi o samo M M A na przykład, no to oglądam yy, od dziecka, więc nie, omi nie omijam naszej polskiej federacji chociażby, jaką jest K S W. No, yy, lubię. Tak samo U F C, postawić sobie jakiś kuponik i oglądać w nocy. Fajnie.
Bo to idealny scenariusz na ten pojedynek.
Idealny scenariusz? Um, nie chcę zdradzać planów też, bo poniekąd mógłbym, aczkolwiek e, idealny scenariusz no to jakieś efektywne zakończenie. Efektowne, efektywne, no, żeby to jakoś wyglądało.
Okej. Jeżeli będzie efektowne, to będzie też na pewno efektywne, czyli raczej przed czasem, a nie jakaś krwawa bitka.
Miejmy nadzieję. E, na, na dziewięćdziesiąt procent przed czasem.
Tego, tego ci życzę.
Zobaczymy.
Dziękuję bardzo, Franio, i powodzenia na twojej walce.
Dziękuję.
Dzięki.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.